Brzmi jak Lego. Lego są spoko. O tak, dobry buildzik dzisiaj się zapowiada. Co tam u was słychać? Jak tam weekendzik mija, kończy się. Dobra, słuchajcie, dzisiaj nietypowa akcja. Dawno nie było czegoś takiego. Żebym dla kogoś składał klawiaturę. A tu się nadarzyła fajna okazja, więc trzeba było skorzystać. O. Trochę mała ta klawiaturka, ale całkiem fajna. No, dzisiaj składamy klawiaturkę dla youtuberka. Youtuberka nie takiego małego wcale. Dla youtubera. Takie skromne milion subskrypcji. To jest TKL. <laughs> No tu by się ciężko nie zmieści się TKL, zobacz. Gdzie, jak TKL? To nie wiem, czy 40% by tu weszło, chociaż pewnie. <laughs> Nie no, to jest sam weight tutaj siedzi. Klawiatura jest tu. O. Mamy KBD 8X Mark III. Więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Klawiaturka. Takie jeszcze nie budowałem. Więc bardzo chętnie sobie tutaj ją złożę. Trafiła się okazja, więc chętnie się zgodziłem, żeby coś takiego zrobić.
Sponsorem tego filmu jest PCBWay. PCBWay to producent płytek drukowanych PCB online. Jeśli zawsze marzyliście o stworzeniu swojego projektu klawiatury, albo może potrzebujecie wymienić niedziałający PCB w swojej klawiaturze i macie plik z projektem, możecie to szybko zrealizować z PCBWay. Czy to proste jednowarstwowe, czy bardziej skomplikowane wielowarstwowe PCB, wraz z PCBWay możecie stworzyć praktycznie dowolny projekt dostosowany do Waszych potrzeb. Ale PCB to nie wszystko. Może chcielibyście wyciąć własną, niestandardową obudowę do klawiatury? Dzięki usługom CNC i druku 3D również jest to możliwe. Dodatkowo mogą dla Was to wszystko na miejscu złożyć i przetestować. A wszystko to w konkurencyjnych cenach. Nie odkładajcie swoich projektów na później. Zrealizujcie je z PCBWay na pcbway.com.
Klasyczna czerń. Ładnie wygląda. Anodyzacja jest smooth. Oczywiście odciski palców będą, ale bardzo gładziutka, bardzo przyjemna. Szkoda, że czarny. Słuchaj. Uniwersalny. Ładnie wygląda.
Tu jest wycięcie na daughterboard. Daughterboard chyba przyklęca się do weighta. I potem tu wszystko. Spoczko. No tutaj to wszystko wygląda bardzo ładnie. Otworzymy tego weighta, bo jestem aż ciekaw, jak on wygląda na żywo. Damn. Stainless steel. Tu jeszcze jest folia ochronna, ale fajnie to wygląda. Ciężkie jak cholera. Jakie to w dotyku jest? Jeszcze dokładnie nie wiem, bo jest folia ochronna. Zaraz zobaczymy. No więc tak, w dotyku bardzo przyjemne. Ta faktura tutaj wycinana CNC jest fajna. Nie dość, że ładnie wygląda, to maszynowe cięcie tutaj, to jest ta fakturka fajna. Ostre krawędzie ma. No jest ciężki jak cholera. Więc to też jest plusik. Kozaczyk, no naprawdę fajnie, fajnie. Drugą opcją jest brass weight, który jest, waży podobnie, bo to stainless steel waży też podobnie. Jest ta gęstość jest zbliżona w miarę. Ten kolorek jest inny, wiadomo, ale to jest taki ciekawszy, to wygląda naprawdę nietuzinkowo, trzeba przyznać. Idź po wagę kuchenną. Gdzie mam iść? Ja nie mam wagi kuchennej, to gdzie mam iść? <laughs> Mam taką jubilerską wagę, ale ona się nie nadaje, bo to nie da rady, nie utrzymie tego. Zepsuje się. Można zobaczyć na stronie, ile to waży mniej więcej, pewnie jest wypisane. No i teraz ta klawiatura to już uch. Razem waży. No i teraz to wygląda fajnie. To połączenie robi robotę. Srebrny z czarnym. Bardzo ładnie. Dobra, czy my tu wszystkiego potrzebujemy? Na pewno krótka spacja. 6,25. I tak, shifcik raz, shifcik 2, enter i backspace. Dobra. W sumie wszystko można wyrzucić, zostaje tylko drucik.
A jest? O, widzisz, ja nie wiem, ale możemy oczywiście. Myślę, że śmiało. Aha, nie zdążyłem odpowiedzieć na tego. Się rozproszyłem. A propos tego Bourbona 700 zł, 60. Nie wiem, czy na przykład te tofu jeszcze są gdzieś dostępne i ile one kosztowały, ale one chyba były droższe. Tofu 2.0, QK60, ale z 60 chyba w tej cenie to nic innego ciekawego raczej nie kojarzę. W takiej cenie pewnie to Neo 70, ale to już jest 70, nie 60. Są ekstrasy QK60. No QK60 może być spoko, no. O. WKL. No pytanie tylko, czy WKL siądzie, ale ogólnie to jak najbardziej spoczko. Nie wiem, uwielbiam te X-taby. Stabilne. Ale ta spacja chodzi jak złoto. Jak złoto. Dobra. Mamy to. Myślę, że w tym momencie możemy nakleić tutaj force breaka, ponieważ myślę, że to jest zawsze spoko. Mamy tutaj przygotowane cyk. Tu wszystko jest ładnie rozdzielone, ładnie przygotowane. Bardzo mi się to podoba. Troszkę pingową. No zobaczymy. Myślę, że force break zawsze jest spoko. A zwłaszcza jak jest dostępny. Już wycięty ładnie. Ja pamiętam przy Tigerze, jak robiłem to jakieś takie swoje własne kombinacje. Podejść z drugiej strony. No dokładnie, to są klawiatury starej daty. Nikt wtedy nie myślał o czymś takim. A taki Neo ma już wbudowane, nie trzeba nawet naklejać, tak jak tutaj dali opcję, żeby nakleić sobie, to w Neo to już w ogóle masz wbudowane. A co do tego, kto dłużej z nas, to myślę, że podobny mamy staż w miarę, jeżeli chodzi, bo faktycznie zaczynaliśmy, jeżeli chodzi o takiego customa powiedzmy pierwszego, to QK65 i u mnie, u Maybe'ego było.
Nie, myślę, że maybe po prostu trafił przez jakiś przypadek na mój kanał. Okazało się, że mamy te same klawiaturki, mieszkamy w miarę blisko i się spiknęliśmy. Aha, czekaj, nie, bo ty miałeś dłużej, bo ty miałeś QK65 wersję 1, tego V1, ja miałem V2. Co to było? Mój pies coś dziwnego wyczynia. Dobra. To jeszcze chwilę czeka. Żyjesz? Dobrze. Żyję. Ostra jak amunicja. Czas na Switche. Morandi. Jestem ich ciekaw. Zobaczymy, jak się będą sprawować. A tu co? Nie ma tego? Trzeba sobie samemu wyrwać. No, zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Jestem strasznie ciekaw. Spoczko mają ten dyfuzor tutaj, te Morandi, ale KBD to nie ma akurat LEDów RGB. Znowu muszę pamiętać o bottom row i o caps locku, że nie jest stepped. Od razu zawczasu to zrobię, bo potem zapomnę jak z pianką, a wy nie krzyczycie. Robimy zakłady, jak bardzo rozwalony jest set GMK w opakowaniu. Nieotwierane, jeszcze zafoliowane jest. Alinę. Jaką Alinę? Wszyscy <laughs> to samo stawiać faktycznie. Alina 80, czekaj, ja już nie pamiętam. Wiem, że się śmieliśmy z nazwy, ale co to za Alina, to już nie pamiętam. Tak, ładniutkie, jaśniutkie.
Siostra Janiny. Alena, to jeszcze Halena powinna być jakaś. Lenina. <laughs> Kogo? Jeszcze stare opakowania. Uch. Zobaczmy, jak bardzo źle to wygląda w środku. Aha, jeszcze. Jeszcze tu. Nie ma tragedii. Ach, to GMK. Elegancko, prosta spacja. Dziwnie wygląda. Aha, 6,25. Dla mnie też, przyznam się, że ciężko mi się patrzy na TKL, który ma 6,25 spację i bottom taki niesymetryczny. Ale no jest to kwestia przyzwyczajenia. No i też zawsze można sobie zmienić. Ale głównie mamy dwa rodzaje. Są takie jak tutaj, jest długa spacja to się nazywa 7U, czyli 7 units, 7 units, 7 jednostek i to jest 6,25, czyli 6,25 jednostki. I tu ten układ jest taki, to jest akurat WKL, czyli brakuje klawiszy Windows, ale są normalnie też bez tych blokerów i to jest klawiszem Windows i wtedy te klawisze Alt i Ctrl są dłuższe, one są 1,5 jednostki i mają jedynkę tutaj, jest wąski. W tym układzie wszystkie są równe i mają 1,25. Tak? Dobrze mówię? 1,25? I tutaj są 4, tu są 3 po prostu. Tak, tutaj jest układ symetryczny, czyli są 3, znaczy z blokerem po prostu i 3 i jest długa spacja na środku. Tu jest wszystko przesunięte troszkę w lewą stronę.
Na ten. To jest taki standardowy przy klawiaturach takich sklepowych, marketowych. To jest raczej taki bardziej standardowy układ, częściej spotykany. Ale znaczy, nie ma w tym nic złego. Jest, po pierwsze, działa tak samo, masz dodatkowy klawisz, jeżeli jest ci potrzebny. No i też kwestia przejścia z jednego na drugi układ jest trochę zajmuje, ponieważ często na początku miałem, bo ja też korzystałem z tego układu, jak większość osób na początku. Jak się przesiadłem na długą spację, to cały czas klikałem spację zamiast Alt, bo Alt jest wtedy w tym miejscu, tutaj mniej więcej, byłem przyzwyczajony i klikałem prawym kciukiem Alt zamiast tutaj. Z kolei potem jak z takiego się przesiadam na taki, to klikam Windows zamiast Alt, jeżeli chcę. No ale tak przejście zajmuje, no nie wiem, dzień, może kilka maksymalnie i człowiek się przyzwyczaja od razu do następnego layoutu. Ja też potrzebuję Windowsa i mam go pod ten control, bo nie potrzebuję control prawego, więc tutaj sobie zmapowałem Windows. Ale najpierw chyba zrobimy jakiś sound test, bo myślę, że to może być interesujące, jak brzmi finalna wersja tutaj. Zrobimy chwilę przerwy.
Brzmi jak Lego. Lego są spoko. No, więc tak się prezentuje nasz buildzik. No wiadomo, że to jest kwestia mikrofonu i tak dalej, to jest zupełnie inaczej niż na żywo. Brzmi nisko, brzmi kremowo, a zawsze można sobie już potem eksperymentować. Creamy, dokładnie. Można sobie eksperymentować, potem wymienić switche, bawić się z pianką. To już jest kwestia, czy się będzie też chciało, czy nie, a jeżeli będzie pasować w ogóle, to można przez długi czas nic nie ruszać i też będzie git. Klawiaturka prezentuje się bardzo ładnie. Jako że jest czarna, no to mamy ten uniwersalny kolor z delikatnym tutaj symbolicznym światełkiem, które jest fajnie wygląda. Profil klasyczny. Czarny jest trochę magnesem na odciski, no ale trzeba nauczyć się z tym żyć, mieć jakąś szmateczkę w pobliżu. No ten weight robi robotę, wygląda to ładnie i myślę, że jest dosyć ciekawy. Można by tutaj pokusić się o brass weight, który jest też dostępny, no ale to jest takie standardowe połączenie, bo czarny z brassem no wygląda ładnie, to nie ma z tym tutaj żadnego problemu, ale ten wzór jest nietypowy, waga jest bardzo podobna. I tak, miłego jeszcze raz i do następnego. Hej, hej.